No i jesteśmy w części drugiej, jeżeli chodzi o przekonania, tak więc kontynuując, jeżeli chodzi właśnie o nasze zobowiązania, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób postrzegamy my siebie samych względem tego, a właściwie to, co nam wychodzi lub to, co nam nie wychodzi, bardzo często, tak jak wspomniałam, ma swoje źródło już w domu. I tutaj takim bardzo ważnym, istotnym czynnikiem jest właśnie to, że jeżeli na przykład ten przepływ w kontekście finansowym, o którym wcześniej wspomniałam, również jest od strony matki i jeżeli na przykład jest taka sytuacja, że jesteśmy osobą, która po prostu musiała w domu, albo nasi rodzice, albo ktokolwiek z naszego rodu musiał zasłużyć na to, żeby poświęcono mu uwagę podczas gdy realizował na przykład siebie, no a na, w konsekwencji podczas gdy już jest, jest już dorosłym człowiekiem, dochodzi do jakiegoś punktu, po czym spada, to jest jednoczesnym jakby takim zakotwiczeniem w przekonaniu, o którym ta osoba najprawdopodobniej w ogóle nie ma, nie ma tej świadomości, że dochodz-, dochodząc do jakiegoś punktu, po prostu ona wypracowała coś, zasłu-, oczeki-, jakby poprzez swoją pracę chciała pokazać, że ona zasługuje na tą miłość matczyną, która powinna być zaaprobowana lub um, po prostu zauważona. Tymczasem dochodzi do tego, um, do takiego punktu, że właśnie w momencie, kiedy już ten sukces jest osiągnięty, wtedy jest taka sytuacja, że po prostu te osoby bardzo często po prostu gdzieś na jakimś polu dużo tracą. I w przeciwnym, w odwrotnym, w, w odwrotnym przypadku jest również to samo, że jeżeli na przykład ktoś idzie i wspina się po szczeblach swojej kariery i na przykład rozwija się na jakimś poziomie i tak dalej, i tak dalej, to również tak jakby próbuje udowodnić nie tyle samej sobie, co właśnie tamtej os- tej osobie z domu, czy to ojcu, czy to matce, że ona po prostu jest warta i że, że ona jest warta, że ona jej się uda i że i podoła i że po prostu jest w stanie tak jakby to, tego dokonać. Natomiast ceną, ceną w podświadomości i w przekonaniu jest tak jakby też również to nieświadome zachowanie, które mówi o wykluczeniu ze środowiska swojego w którym na przykład się wychowuje, ponieważ jeżeli przekroczy jakiś próg, to powoduje to tym samym, że po prostu nie pójdzie, no to straci, tak, ale na gruncie takim właśnie, jeżeli chodzi o zbiorowość, w której się na przykład wychowuje, czy w środowisku, które, do którego przynależy, tak więc tak jakby ten sukces w tym kontekście opowiadanym i przytoczonego przykładu finansowego jest wynikiem tak jakby tych dwóch złożonych, które dotyczą albo wykluczenia na przykład ze środowiska, albo zauważenia, za, zapracowania na to, by mnie zauważono, ale jak już mnie, jak już zapracowałem, no to po prostu jestem w stanie i mogę po prostu popuścić i wtedy dochodzi do tej straty. I żeby tak jakby to przekonanie, które jest zakotwiczone w tej podświadomości, mogło być wykluczone, tak jakby już przekazując kolejnemu pokoleniu, no to wymaga po prostu to wglądu właśnie poprzez swoje emocje, poprzez swoje uczucia, poprzez to, co my jesteśmy w stanie wywnioskować na przykład na podstawie relacji z różnymi ludźmi, którzy pokazują nam różnego rodzaju zachowania i w tym wypadku jesteśmy poprzez tą emocję, która jest generowana w naszym ciele, jesteśmy w stanie tak jakby wykorzystać ją na swoją, na swoją korzyść. Jest to bardzo dobre, ponieważ poniekąd my czujemy się bardzo niedobrze i bardzo niekomfortowo, jednak ta informacja jest dużo bardziej cenna, aniżeli ten dyskomfort, który w danym momencie czujemy, w momencie, kiedy jesteśmy na ścieżce jakby właśnie odblokowania różnego rodzaju właśnie tych, tych podświadomych takich barier, które powodują tym samym, że nie jesteśmy w stanie tak jakby pozbyć się tego, tej negatywności, bo ona po prostu cały czas do nas wraca. I teraz w momencie, kiedy na przykład jesteśmy już, jesteśmy już świadomi tego i analizujemy sobie różnego rodzaju założenia, no to tym samym jesteśmy w stanie tak jakby wpłynąć również na to, że rozpuszczamy wtedy tą emocję, dochodzi właśnie do tej koherencji, czyli logiczny umysł z, z emocją, z, z sercem powoduje i prowadzi do tego, że po prostu wszystko ze sobą się łączy i tak jakby te kropki, które gdzieś tam powodują, że jest właśnie jakiś taki dysonans, jednocześnie wpływa na to, że jesteśmy, jesteśmy o krok dalej, no a sytuacja już po prostu nam po jakichś tam dwóch, trzech miesiącach już zauważamy, że po prostu one nam się nie powtarzają, ze względu na to, że po prostu energetycznie jest to odblokowane, tak? Te to pole energetyczne, które zostało nam wytworzone i jest dookoła, wytworzone dookoła nas, ale my oczywiście tego nie widzimy, to pole przyciągania po prostu już nie powoduje tej blokady, tym samym powoduje, że otwieramy się na zupełnie coś nowego. Mało tego, nie bez powodu mówi się, że jesteśmy ze sobą połączeni, ponieważ te przekonania, które zostają nam przekazane, oczywiście w nieświadomy i w niespecjalny sposób, czyli nie robi ktoś tego nam na złość, że nam w taki sposób na przykład nasi rodzice się zachowują tak albo inaczej, albo nasza babcia lub dziadek się zachowywali w taki, a nie inny sposób, przekazały swoim dzieciom, a te dzieci przekazały swoim dzieciom. No i to powoduje tym samym, że właśnie te okoliczności, te sytuacje, które dzieją się w życiu dorosłym, one podpowiadają nam bardzo często i dlaczego na przykład się takie sytuacje właśnie dzieją nam się w życiu. Jeżeli jesteśmy wystarczająco tak jakby osadzeni w tej analizie swojej i zaczynamy naprawdę, naprawdę w świadomy sposób podchodzić do tej, do tego wszystkiego, to zaczynamy doświadczać takiego właśnie oczyszczenia, czyli im więcej tych blokad jesteśmy w stanie odblok-, e, o-, oczyścić i, i usunąć ze swojego życia, tym coraz tak jakby wyżej wchodzimy, tym coraz bardziej i coraz częściej po prostu nam zaczyna wychodzić i zaczynamy tak jakby powoli te kamienie, o których wspominałam właśnie z naszego plecaka braku, wyciągać, czyli kamień z braku, kamień podpisany brak, wyciągnięty, kamień podpisany brak, wyciągnięty. Ten plecak zaczyna się robić coraz, coraz lżejsi, e, lżejszy, no a w konsekwencji jesteśmy na tej ścieżce, która powoduje i wpływa na, na nasz rozwój i że kierujemy się w stronę, która faktycznie ma nam służyć i która powoduje, że i wpływa na to, że, że przyciągamy do siebie faktycznie to, co chcemy. To jest jeszcze bardzo ważne, że w momencie, kiedy zaczynamy oczyszczać to wszystko, czyli zaczynamy tak jakby rozwiązywać wszelkiego rodzaju konflikty w podświad-, podświadomości, to wpływa w pewnym sensie też na to, że mm, te negatywne myśli musimy bardzo, bardzo kontrolować, ponieważ powoduje to tym samym, że im bardziej uwalniamy, tym jesteśmy bardziej podatni na przyciąganie jeszcze szybciej, e, wszystkiego innego, a mając świadomość tego, że na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy bardzo szybko tak jakby podniesie, podniosła się energia Ziemi, to też przyspieszyło tak jakby proces, i wpływa to również na jednostkę ludzką i na środowisko, w jakim ona po prostu żyje, czy występuje i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to przejdziesz, to jeżeli to przejdziesz i zaczniesz w taki prawidłowy sposób po prostu podchodzić do, do różnego rodzaju sytuacji, już zdystansowany i będziesz stawiał się z perspektywy obserwatora, a nie tylko ofiary na przykład, albo z perspektywy osoby, która widzi pozytywy tego swojego życia i że to, że tutaj akurat trafiła, no to po prostu jest nie bez przyczyny, bo ona miała się po prostu w konsekwencji czegoś naprawdę nauczyć. I tak, ta, tak to właśnie wygląda, że im szybciej to odblokujesz, poświęcisz na to swój czas, na to, żeby po prostu oczyścić siebie z tych blokad energetycznych, uspokoisz się, tym mniej będziesz coraz częściej w swoim życiu doświadczał właśnie takich z pozoru bardzo złych i przykrych rzeczy, które jednocześnie właśnie próbują podburzyć twoje poczucie własnej wartości, zatracają talent, który gdzieś w tobie jest, ponieważ to również jest z tym powiązane. No a w konsekwencji też wpływa to w taki sposób, że no nie, re-, nie realizujesz się na tym polu, który jest tobie pisany, co przyciąga do siebie, do ciebie coraz więcej, coraz więcej różnego rodzaju okoliczności, ludzi, sytuacji, miejsc. Nawet jeżeli się przemieszczasz, to przyciągasz i tak do siebie cały czas coś, co wpływa właśnie w negatywny sposób na, na twoje istnienie, na to, że po prostu żyjesz, tak? I w tym życiu pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby tutaj cierpieć, tylko ty masz się cały czas rozwijać i uczyć, po to tutaj jesteś. I my tworzymy, my ludzie tworzymy taką siatkę, jeżeli ludzie po prostu, my jesteśmy ze sobą powiązani i połączeni, to każda osoba, która pojawia się na twojej ścieżce, ona za każdym razem macie, macie czegoś nauczyć, macie coś podpowiedzieć, macie gdzieś w jakiś sposób pokierować, ma ci dodać energii lub ci mają po prostu odebrać, ale nie na zasadzie takiego wampira energetycznego, który poniekąd wysysa z ciebie całą pozytywność, tylko chodzi tutaj w gruncie rzeczy o to, że po prostu takie osoby, one są tak już zamotane, kolokwialnie mówiąc, w tym całym procesie odbudowy czasami, albo nie mają tej swojej energii życiowej w sobie wystarczająco dużo, że one pasożytują, jakby również w cudzysłowie mówiąc, na innych, ponieważ one same sobie już nie dają rady, ale czy to się da uleczyć? Tak, myślę, że się da uleczyć. Jest to moje subiektywne zdanie, ponieważ y, tylko i wyłącznie tak jakby dojście do tych właśnie podprogowych, jakichś, nie podprogowych, tylko podświadomych jakichś blokad powoduje, że właśnie zaczynamy się uwalniać i zaczynamy coraz więcej tej energii nabierać, nie? Także stajemy się tak jakby pełniejsi i w tym momencie nabieramy coraz więcej tego powietrza w płucach, które powoduje tym samym, że zaczynamy po prostu się rozwijać i zaczynamy po prostu, po prostu wzrastać. Także tak to by wyglądało. Wiąże się to też na pewno z bardzo dużą dozą cierpliwości, to wiąże się to z wyrzeczeniami, jeżeli chodzi właśnie o takie punkty czasami skrajnego wyczerpania energetycznego, ze względu na to, że w momencie, kiedy my zaczynamy odbudowywać siebie, to, no to wymaga to naprawdę bardzo dużo skupienia, bardzo dużo pracy. Musimy łączyć ze sobą na przykład te narzędzia, jakimi są na przykład medytacje. Mi one niesamowicie pomogły, ponieważ uspokoiły moje myśli, uspokoiły mnie samą, a jednocześnie spowodowały, że to wszystko, co na przykład mi się przytrafiało, poszło i zaczęło się balansować, czyli w momencie, kiedy ja zaczęłam pracę nad sobą i nad swoim talentem i nad rozwojem i przekierowaniem tego w dobrym kierunku, to tym samym w, z innej strony po prostu medytacje powodowały, że ja się tutaj budowałam, budowałam, budowałam. To mnie budowało tu, a tu się budowałam i oczyszczałam i w pewnym momencie tak jakby dochodzi do takiego balansu, czyli takiej, prowadzimy taką próbujemy wprowadzić taką równowagę, gdzie jedno i drugie zaczyna po prostu iść ramię w ramię i wtedy jesteśmy tak jakby zharmonizowani, zintegrowani zarówno z energią męską, jak i żeńską i to prowadzi jednocześnie do tego, że my faktycznie realizujemy się na polu, który chcemy, ale z drugiej strony to jest też na takiej zasadzie, że my nie, ro-, nie robimy tego z poczucia pychy, zazdrości, zawiści, chciwości i tak dalej, i tak dalej, ponieważ nas to w ogóle nie interesuje. Nas interesuje to, że wewnętrznie my się spełniamy i my chcemy się tym dzielić z innymi, gdzie tak naprawdę pomagamy innym właśnie w kontekście tak jakby oczyszczania, oczyszczania i prowadzenia ich za rękę w stronę, która pozwoli im właśnie wzrastać, pozwala im, e, znaleźć źródło, e, tego celu swojego duchowego, swojego celu życia, a jednocześnie też, e, wpływa to jakby, jakby elementem takim ubocznym, e, mówiąc, jest to, że po prostu te osoby zaczynają też zarażać tym innym i przyciągać do siebie coraz lepsze rozwiązania i są znacznie, znacznie spokojniejsze, także mm, powodując i zarażając tym dookoła też innych. Także tak to by wyglądało. E, a jeszcze wracając do takiego wątku właśnie w związku z, mm, z tym odnoszeniem sukcesu, o którym wspomniałam i opisałam na przykładzie finans-, e, na przykładzie na przykład, e, właśnie tego, e, aspektu finansowego, to jeżeli na przykład tu związek ma z, ze swoją matką, to zwróć uwagę również na to, że jeżeli partner, to, to też ma powiązanie w relacjach, ponieważ ludzie też się przyciągają na zasadzie braku, a nie na zasadzie tego, że jesteś, jestem i wspinamy się razem, ale możemy również bez siebie żyć. I to jest, e, to jest też bardzo fajne. E, można to też, ponieważ to wszystko ze sobą, ta cała wiedza się ze sobą łączy w niesamowitym aspekcie i w, nie, w każdym, w każdym praktycznie, mm, wątku. I tutaj też stajemy się po prostu widoczni. Widoczni dla innych, widoczni dla samych siebie i zaczynamy również doświadczać tego na zewnątrz. Także pamiętaj o tym, że wszystko ze sobą ma związek. Jeżeli zaczniesz realizować i realizować to, o czym mówię po kolei, krok po kroku, e, będziesz słuchał tego, w jaki sposób zostaje ta wiedza przekazywana i będziesz starał się po prostu uzupełniać to na zasadzie praktyki, codziennej praktyki. Jeżeli na przykład masz problem w jakimś, em, w jakimś konkretnym aspekcie swojego życia, a z reguły jest to, są to cztery główne, czyli duchowość, finanse, e, mm, relacje z ludźmi i komunikacja, to, e, jeszcze zdrowie, to, e, jeżeli zostanie to u Ciebie zharmonizowane, to pamiętaj, że jesteś w stanie naprawdę pokonać jeszcze więcej i jeszcze więcej do siebie, mm, wspaniałości przyciągnąć dzięki temu, będziesz doświadczał właśnie i obfitości, i dostatku, i szczęścia, i miłości, i radości, i zdrowia, i generalnie to wszystko nie jest wyolbrzymione, o czym teraz mówię, tylko tak to właśnie działa. Ten aspekt i ten temat można rozwina, rozwijać i rozwijać i o tym będziemy mówić w kolejnych odcinkach, w kolejnych lekcjach. Tymczasem ten chciałabym właśnie zakończyć na właśnie w taki sposób. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś z tego jak najwięcej. Chciałabym Cię również zaprosić do, po, do przejścia na mojego Instagrama, tam polubić po prostu mój profil, po to, żeby być na bieżąco z różnego rodzaju aktual-, aktualnościami, a całą moją drogę, mojego przebudzenia świadomości możesz um, znaleźć w mojej książce, która jest dostępna w moim sklepie, tak więc zapraszam Cię serdecznie, tam poznasz, jak to wyglądało oraz jak połączyłam ze sobą wszelkiego rodzaju zależności, nie tylko z kontekstu duchowego, ale również właśnie prawo przyciągania, prawo wibracji, para, prawo rezonansu, prawo, jeżeli chodzi o ustawienia systemowe, ustawienia karmiczne i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Książka została podzielona na kilka części, tak więc mam, mam nadzieję, że każda z nich coś wniesie do Twojego życia i zaczniesz zauważać i dostrzegać, że są możliwości, i które pozwolą Ci na zmianę, na pozytywne, na pozytywne to, co dzieje się akurat w Twoim życiu i zaczniesz wlewać coraz więcej tego pozytywnego, a oczyszczać się z tego zachwaszczonego i brudnego, um, brudnego życia, które dotychczas na przykład mogłeś doświadczać. Do usłyszenia i słyszymy się w następnej lekcji. Trzymaj się, na razie.